Dzień dobry, ja jestem Maciek, a to jest Q&A, czyli coś, co chciałem zorganizować od dłuższego czasu, ponieważ zadawałem wam pytania na grupie. Wy tam pisaliście oczywiście mnóstwo różnych swoich pytań, więc oczywiście ja chętnie na nie odpowiem. Wybrałem trochę ciekawych pytań. Z początku miałem wybierać takie, które są rzeczowe, oczywiście wyszło na to, że wybierałem jakieś takie ultra gówniane, więc <laughs> generalnie jest mnóstwo gównianych pytań, więc będzie całkiem, przypuszczam, zabawnie, mam taką nadzieję przynajmniej. Bardzo dużo pytań w ogóle o Sexmasterkę było. Co wy oglądacie? <laughs> Naprawdę, co wy oglądacie na tym YouTube? Przepraszam, nie ma lepszych tematów do pogadania. Ale dobrze, jeżeli tak chcieliście, to zaczynamy. Masz dzieci? No pewnie, że mam dzieci. Przecież, kochani, miałem tyle dziewczyn już na YouTube, że to się w pale nie mieści. Magda, to z nią mam jedno dziecko. Julka, z nią mam jakąś tam dwójkę około. Teraz Ola, to dziecko w drodze jeszcze, o tym porozmawiamy później. Także miałem mnóstwo dziewczyn, nawet z dziewczynami, którymi się nie spodziewacie, że mogę mieć dzieci, to ja mam dzieci. Napiszcie w komentarzach, kto to może być. Dlaczego mówi się na przykład na dziewczynę ta jedyna, a nie ta druga? Nie no, czasem też się mówi ta druga, wiecie, jak ma się na przykład trzy dziewczyny w jednym czasie, to się mówi ta pierwsza, ta druga, no ta trzecia. To nie jest powiedziane, prawda? To nie jest powiedziane. Po prostu czasami niektóre dziewczyny, nie wiem czemu, ale się obrażają, jak się ma drugą dziewczynę. To jest dosyć dziwna sprawa, nie? Znaczy, ja rozumiem, że facet może się obrażać, że dziewczyna ma drugiego chłopaka, bo to jest niedopuszczalne, ale dziewczyna, która się obraża, że facet ma drugą dziewczynę? Nie, spokojnie, to jest żart, naprawdę, bądźmy sobie wierni, no rzecz bądźmy sobie wierni. Czemu nazwałeś widzów akurat sery? Droga Karolino, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego to się teraz tak nazywacie. Ja stworzyłem tylko grupę Mistyczny Ser Sheo, a wy żeście sami stwierdzili, że będziecie się nazywać Serki Sheo, a to jest trochę dziwna nazwa i ja sam bym tego na pewno nie zasugerował. W sensie ja dużo dziwnych rzeczy robię, ale Serki Sheo. Pokażesz sowę XDDDDDD. Marcelinko. Ja nie mogę pokazać sowy, ponieważ sowy takowej nie mam. Mogę pokazać bydlaka albo węża, czy jak zwał, tak zwał. Ale jeżeli już tak bardzo nalegacie na jakiegoś bydlaka, to pokażę wam swojego. Jeżeli kałamarnica i małże to owoce morza, to czy sarna i dzik to owoce leśne? <laughs> Nie wiem czemu, ale nawet mnie to trochę rozbawiło, jak to pierwszy raz zobaczyłem, ponieważ wiecie, to jest taka analogia, nie? Że jak w morzu mamy owoce morza, to w lesie owoce leśne. Ale niestety, droga Natalio, Kustosz, ciekawe w jakim muzeum pracujesz. Żarty z nazwiska. Owoce leśne to jagódki, bobki królicze, jakieś tam rzeczy tego typu. Nie dziki, to są takie wielkie bydlaki. To jest owoce morza, to też są takie, wiecie, niewielkie rzeczy. No te kałamarnice, czyli owoce, to nie są takie wielkie kałamarnice, co zjadają człowieka, co potrafią wsadzić ten swój odwłok w głowę człowieka i go tak possać. To nie są te kałamarnice, to są takie malutkie, wiecie, takie, co się... Chociaż może i te duże też się, w sumie nie wiem. Wróbel na gałęzi siedzi czy kuca? Wydaje mi się, że wróbel raczej kuca na gałęzi, bo wiecie, to jest tak z tymi ptakami, że jak... Zresztą wszystkie ptaki kucają. Już uzasadniam, dlatego że ja mam takie miejsce, gdzie jak idę do na uczelnię, to muszę przejść pod takim mostem, gdzie pod tym mostem są gniazda gołębi. One wszystkie tam kucają na takich żerdziach i srają na ludzi. To jest taka droga usłana gównem ptasim. To jest mnóstwo tego tam po prostu. Dlatego jak się idzie, to trzeba tak i patrzeć się do góry i unikać gówna, które spada z góry. To jest właśnie ten problem, dosyć spory ostatnio. Ale jakoś sobie radzę, nie martwcie się o mnie. W każdym razie ptaki kucają, bo podczas kucania się robi kupkę na ludzi. Także to jest oczywista sprawa. Co jeśli wmówili nam, że jesteśmy ludźmi, a tak naprawdę jesteśmy obcymi i wszystko wokół nas jest wymyślone i pewnego dnia możemy się obudzić i to będzie tylko sen? Zobacz na to z innej strony. Również może być tak, że my nie jesteśmy w śnie, ale wszyscy wokół nas to nie są prawdziwi ludzie. To są roboty, które są stworzone wokół... Cały świat jest wokół nas stworzony i tylko my jesteśmy jak to słońce, co w centrum galaktyki było kiedy, teraz już nie jest. Nie wiem, czy to, co powiedziałem, się trzyma kupy, ale bardzo się starałem. Czy gdybyś miał szansę wylizać dupę Selenie Gomez, to byś to zrobił? Wy to pierwsze pytanie, jakie mi do głowy przyszło. XD, D, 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 D. Selena Gomez ostatnio miała kryzys. Nie możemy jej jeszcze wylizywać dupy. Ale być może jak kiedyś będę piosenkarzem, to czasami warto wylizać komuś dupę, żeby, prawda, uzyskać wsparcie, prawda. Jakaś wspólna pioseneczka z Selenką, te sprawy. No czasem trzeba najpierw dupkę wylizać, no ale czasem tak to bywa. Chciałeś kiedyś pogłaskać jakieś zwierzę, ale wydawało się to dziwne? W nawiasie koza, kangur i tak dalej. <laughs> Dziwne to jest to pytanie, ponieważ o ile pierwsza część jest jeszcze w miarę spoko o pogłaskaniu zwierzęta, to czemu akurat w nawiasie jest koza i kangur? Kóz się trochę boję, przyznam, bo kozy są trochę dziwne, bo jak się ma jedzenie i się wchodzi do zagrody i są kozy, to kozy cię ścigają i, nie wiem, próbują ci wyrwać to z rąk. Ja się boję takich zwierząt, to są niebezpieczne zwierzęta, ugryzą cię w palec i co będzie? Będzie cię palec bolał, tego nie chcemy. A kangur też jest niebezpieczny, bo zawsze jest zagrożenie, że wsadzi cię do tej torby, którą masz i odskoczy w niepamięć. Nie chcemy, żeby kangury odskakiwały z naszymi dziećmi lub z nami w swoich torbach. Stop agresywnym kangurom. Co byś zrobił, gdyby Ola powiedziała ci, że jest w ciąży? No jak to? No przecież oczywiście, żebym ją przygarnął. Przecież ja o wszystkie swoje kobiety umiem dobrze zadbać, prawda? Więc przyjąłbym ją do siebie, powiedziałbym jej: daj tego dzieciaka już wyjmij z brzucha, to go nakarmię go piersią ja. Czy jadłeś psa o smaku czekoladowo-kupowym? Krzysiu, ty żartownisiu, niezły żart. Ja bym też jakiegoś suchara zapodał, czekaj, zaraz coś wymyślę. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. Krzysiu, takie żarty to ja rozumiem, że to są śmieszne żarty, ale wstrzymajmy się. Czasem wstrzymajmy się, żeby spirala śmiechu nie poszła za daleko. Nie wiem, ale coś mi się kiedyś obiło uszy, że byłeś ministrantem i dyrektorem kościoła. Czy to prawda? Tak, obecnie jestem dyrektorem kościoła, walczę o stanowisko papieża już od paru lat. Niestety stary Franciszek jest trochę wytrzymały, prawda? Nie da się go za bardzo zdjąć z tej funkcji, więc walka trwa bardzo zawzięcie. Najpierw ministrant, potem dyrektor, potem cały świat. Czy chciałbyś sobie zrobić nagie selfie z seksmasterką?
<laughs> Ej, to jest ciekawe. To jest nowa forma selfie, kochani. Jak widzowie podchodzą do youtuberów na spotkaniach i robią sobie zdjęcia, to może być nowa forma. Robić sobie nagie zdjęcia z youtuberami. Ja myślę, że to jest kolejny krok. Zaczęliśmy od prostych rzeczy, skończymy na ciężkich. Kogut może zaciążyć? Czy Hektor to kogut? Czy Ola może być kogutem? Czy kogut znosi... Nie wiem, co masz z tymi kogutami, ale coś ewidentnie jest nie tak. Zaciążyć to jest, rozumiem, że może być w ciąży, tak? To o to chodzi? Jeżeli o to chodzi, to wydaje mi się, że kogut oczywiście, że może być w ciąży. Tak samo jak mężczyzna karmi czasem piersią i może być w ciąży, tak samo kogut może być w ciąży. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś, jak kura wpycha swoje jajko w dupę koguta. Tak, to jest ten moment, kiedy właśnie ona stwierdza, że warto było wychować swoje dziecko w dupie koguta. Więc kogut jak najbardziej może być w ciąży. Psy mają pępek? <laughs> To jest dobra rozkmina, ponieważ generalnie wszystkie zwierzęta można się zastanowić, czy mają pępek. Na przykład, czy ryba ma pępek, albo jakiś kangur ma pępek. Jest sporo zwierząt. Jest jakiś, nie wiem, borsuk ma pępek. Ale lepsze pytanie jest, czy w ten pępek da się wsadzić palec tak, żeby doszło do jelita. To by było całkiem spoko, ale no niestety coś czuję, że nigdy się nie dowiemy. Potrafisz to przeczytać, zaśpiewać? Dobrze, kochani, jeżeli już tak bardzo chcecie tą seksmasterkę, nie ma sprawy, ja też umiem śpiewać, prawda? Możemy zrobić na próbę pierwszą zwrotkę jako arię operową. Drogie dziewczęta i chłopcy, czujecie wciąż niedosyt. Odstawcie dziś pornosy, mówi wam sexmasterka. Razem będziemy kroczyć każdej upojnej nocy. Jak chcesz, możesz dołączyć. Poka sowe mi. Dziękuję bardzo. Ale oczywiście możemy również wybrać drogę, prawda, bardziej prostą, czyli pójść jak seksmasterka w stronę bardziej śpiewania jak syntezator mowy. W torebce mam to coś, co odbierze jej głos, chłopczyku chodź, a dam co to. Przed nami cała noc, głęboko spójrz mój wzrok, słuchaj i ucz się. Przepisu na anielską miłość chcę was uczyć wciąż. Wiesz, że być chciał mnie au, to przecież jest logiczne, weź już głęboki oddech, to chłopcze niemożliwe. Wąchałeś kiedyś sobie pachy w szkole? XDDDDD. <laughs> Bardziej zastanawiające jest to, dlaczego akurat w szkole miałbym wąchać te pachy. Czy to jest tak, że każdy uczeń w szkole czasami ma taki moment, że idzie do toalety i...
Ty, muszę sprawdzić, czy nie śmierdzi.
Nie wiem, ja raczej nie zdarzało mi się, prawda, pach wąchać w szkole, ale generalnie, żeby sprawdzić, czy się nie śmierdzi, to jest chyba całkiem dobra opcja. Chociaż warto było najpierw lepiej użyć dezodorantu, zamiast wąchać pach. Pamiętajcie, dzieci, na początek dezodorant, potem dopiero idziemy do szkoły. Po co mężczyznom słodki? No przecież mówiłem, że można karmić piersią. Bierzecie pierś i tam machacie nią trochę i ona wtryska czasem mleko. Znaczy nie, żeby u mnie tak było, ale dopuszczam, że to może być możliwe, prawda? Więc poziom dzisiejszego programu w ogóle jest strasznie denny, mam wrażenie. <laughs> Ale co poradzę? Jak to się stało, że urodziłeś się z tak zajebistą dupą? Kochani, ja nie wiem, jak wam to zaprezentować. O, to jest...
Sam się zastanawiam, kurde, bo to nie jest taka prosta sprawa, prawda? Człowiek się już rodzi z tym. To nie jest tak, że można to wypracować. Te skłoty, czy tam innego coś, co robicie, to w ogóle nic nie pomaga. Człowiek musi mieć to w genach. Świetne dupsko i świetną osobowość. Pierwsze, wyjdziesz za mnie? Drugie, jadłeś kiedyś kupę z orzechami? To jest właśnie wasza forma zadawania pytań. Najpierw zadajesz takie pytanie dla zmyłkę. Wyjdziesz za mnie? Takie wiecie, a ja sobie myślę, o, jaka kochana. A drugie to, jadłeś kiedyś kupę z orzechami? Nie, naprawdę, no postaralibyście się trochę bardziej z tymi pytaniami. Chociaż ostatnio jest nowy trend wchodząc na YouTube. Są już youtuberzy, którzy jedzą kupę, prawda? Stewart ostatnio widziałem, zjadł kupę. Fajnie, poziom na YouTubie się zwiększa z każdą minutą. To jest fajna sprawa. Zastanawiam się, co może być kolejne, na przykład wyżygać się i zjeść swoje żygi. To by było coś. Wyzywam jakiegoś challenge'owego youtubera, żeby to zrobił. Do roboty. To jest koniec tych pytań na dziś. Ja wam bardzo dziękuję za tyle wartościowych, mądrych pytań. Jurek Creeper jest bardzo zadowolony z was. Patrzcie, jak przykrzywił głowę. On może w ogóle dookoła głowy obnosić. Nie wiedziałem, że te creepery mogą. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku jak najszybciej. Ja tymczasem zmykam i oczywiście muszę, prawda, obrać ziemniaki na obiad. Przepraszam, statyw mi upadł. Jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie lajka, ja tymczasem lecę. Trzymajcie się i na razie.
Celestial bodies, celestial bodies. Oh, oh.